Siema, siema, witajcie na moim kanale. Witam was w kolejnym odcinku z Toxic Ocean. W dzisiejszym filmie, jak wiecie po tytule odcinka, wejdziemy sobie na nową edycję Toxic Ocean. Tak, wczoraj o godzinie piętnastej powstała nowa edycja Toxic Ocean. Właśnie dzisiaj sobie na nią wejdziemy. Ja jeszcze na nią w ogóle nie wchodziłem, więc to będzie moja pierwsza reakcja właśnie na ten tryb. Tryb się znajduje tutaj, o, już widać, że dużo graczy na nim gra. No to co? Dobra, myślę, że wchodzimy. Klikam w postać i wchodzimy na serwer. O, mamy o, ochrona choroby jakieś cztery godziny. Okej, tutaj jakoś choroby też są. O, to mi się bardzo podoba, że tutaj zrobili takie coś. Tak jak jest na Skyblocku, że nie trzeba wpisywać ukośnik konto i takie właśnie inne rzeczy. Tylko że wszystko jest właśnie na tym, znak, e, na tym znaku wodnym dużym. Okej, tutaj mamy witaj na serwerze Toxic Ocean by Crafted kropka p l. Dobra, tutaj witają, co tutaj mamy? Ja tutaj w ogóle na tym serwerze nie byłem, to będę... Co to jest druga? Aha, tutaj jest jak zrobić sklep, okej, okej. Tutaj mamy pewnie jak grać, o kurde. Ja sobie, ja sobie to przeczytam i się zaraz zobaczymy, bo ten tryb chyba jest totalnie nowy, dużo komend doszło, no i właśnie nie wiem, no to przeczytam i się zobaczymy. Okej, chyba się zakłada wyspę pod ukośnik wyspa. O, założyło mi wyspę, mamy, o, nawet generator stone, no kurde, faktycznie ten tryb jest fajnie rozbudowany. Jak się nasza wysepka prezentuje? Toxic Ocean. Eee, ta, a, takie, taki podstawowy ekwipuneczek. Tutaj co mamy? Mikstura ochronna. Wypicie tej mikstury daje odporność na negatywne efekty od wody i choroby. Aha, od wody. Teraz jak, po jak wejdę do wody, to pewnie dostanę ten efekt halucynacji, czy jak to jest. Dobra, wejdźmy. O kurde, tak. Dostaję właśnie ten głupi efekt. Okej, w, w ogóle sprawdźmy sobie, jak tutaj... W, o, o kurde, tutaj też takie coś zrobili. Fajne, fajne. E, zobaczmy. Romel, dziesiąta, X-Ray. E, o, Ref Architect. E, Dziki B B R. O, Renifero. Tutaj też z tym Renifero sobie grają tutaj na tym Toxic Ocean. Ta edycja chyba fajna będzie. E, tu, tu. Aha, takie wyspy na razie nie są zbytnio rozbudowane. Nie, nie są zbytnio rozbudowane, ale pewnie będą się rozbudowywać. Nie wiem, czy tutaj każdy blok daje tyle samo poziomu. Bo na Skyblocku jest, że blok lodu, z czego co pamiętam, daje dwa. Sprawdźmy sobie, ile tutaj w ogóle daje. Pod komendą ukośnik W wartość. Jak się nie mylę, no i tutaj, tutaj takie same. Dobra, a czyli tutaj trzeba będzie się pewnie w dół budować, żeby tam poziom podwyższać. Jak chcecie więcej odcinków z Toxic Ocean, Jak będziecie, dobije, dobijecie pod tym odcinkiem dwanaście łapeczek w górę. Jutro widzimy się w kolejnym odcinku z Toxic Ocean. A jak dobijemy do końca tego tygodnia e, siedemdziesiąt subskrybentów, będę wbiję się na top jeden wysp na Toxic Ocean, na top jeden. Dobra, to koniec. Sprawdźmy jak pomoc, jakieś komendy tutaj są. E, konto, ilość pieniędzy w ogóle. E, a, trzysta dolarów dostałem, kiedy wszedłem od razu. Skup, tutaj mamy skup. Aukcje, otwieram menu skupu. Skup. Aha, tutaj takie rzeczy można sobie zbierać i skupywać. Tylko tutaj chyba nie są jakieś dobre oferty. Tutaj widać, na Skyblocku jest, jak masz S V I P-a, nie, V I P-a, V I P-a wystarczy, że mieć skup V I P, to macie chyba sto dziesięć dolarów za szesnaście pereł. Jak, te, ja, jak będziecie dużo łapek zostawiać, dużo subskrypcji, to też sobie kupię V I P-a i wbijemy się na top jeden z V I P-em właśnie. Tylko ciężko będzie tutaj się tak wybić, bo ja jestem sam, to są całe teamy, ale może kogoś się tutaj zaprosi, może jakiegoś widza fajnego. No i się może jakoś wbije, dobra. E, w ogóle sobie zobaczmy, jak tutaj P V P wygląda, czy zostawili takie same, czy inne. O, nowe jest P V P, z czego co widzę. Aha, tutaj mamy, to jest P V P, tutaj się można klepać. Aha, aha, tutaj się można klepać. Dobra, próbujemy, kurde. Sium, tutaj skaczemy, teraz tak. A, ciężko będzie, on ma miecz. Będzie bardzo ciężko, ale dobra, możemy go tutaj tak, tak, tak pobiegać trochę sobie. O, nie może nas trafić, ale tego nie wygram. Ej, dobra. Gościu nie jest taki e, trudny. Wystarczy biegać dookoła i nie może w ciebie trafić. Jak ja go pokonam, to to... Dobra, nie pokonałem. Bo miał miecz. W ogóle zobaczmy, jak tutaj spawn wygląda, bo jestem też ciekaw. Dobra, to na, zaraz następnie. O, jesteśmy na spawnie. Tutaj mamy generator stoniarki, jest trochę inny, to chyba bloki węgla, tak, blok węgla, diament. Nie jest tak trudno go zrobić, tutaj magiczny kilof robisz tak samo jak na Skyblocku. W ogóle ta edycja na Skyblocku to już po-, chyba powoli zaczyna upadać, coraz mniej osób w nią gra. Więc słabo trochę. Tutaj, o, tutaj też szpital mamy. Po co ten szpital jest? Aha, to jest ochrona w wodzie. Pewnie jak chcesz wybudować sobie tam pod, pod wyspą, to taka miksturka się bardzo przyda. E, tutaj mamy jakieś te, nie, nie wiem czy tutaj, o co chodzi z tym. To jest strefa V I P. Nie, a, tu jest szpital. Tutaj w szpitalu ciekawe co jest, się robi. Pielęgniarka, uderz mnie. O, przecież jesteś zdrowy. Aha! Ej, jak być chory? Hm, dużo się o tym trybie muszę nauczyć, ale możecie mi pi-, wpisać w komentarzach. Wpiszcie mi w komentarzach, dlaczego ja jestem zdrowa, a na przykład nie chory. Tutaj mamy łóżka, w ogóle zobaczmy kościół. Tepnij, o, jest kościół. I tutaj przyspieszyli, widzę, teleportację. Nie będzie nie pięć sekund, tylko dwie sekundy. Też bardzo fajnie. Kościół też tutaj wyremontowali, jakby... E, znaczy zrobili pewnie nowy wszystko. Był budowniczy na tym craftedzie. To tutaj mamy nawet arenę walk sobie. Dobra, wchodzimy do kościoła. E, tutaj jest proboszcz.
No i tutaj pewnie są też takie komendy. Aha, tutaj są wszystkie po prostu te komendy, jak na innych trybach. Możecie wpaść i zobaczyć. O, tutaj mamy strefę, strefę V I P. Pójdę sobie tak daleko, jak się da. W ogóle na tabie... O, ej, dużo tutaj osób gra. Tutaj Michał ten, na moderatora widzę, że przeszedł. O, Renifero gra. Te, ja chyba też tutaj sobie zaproszę jakichś tych osób i będziemy sobie wbijać tutaj poziom wyspy, budować fajne rzeczy. Ciekawe tutaj na, e, na ile kratek, na ile są wyspy. Zaraz się zapytam i się dowiem. Dobra, zapytałem się już tego moderatora, ile na ile są tutaj wyspy. I czekamy teraz na odpowiedź. Aha, napisał to zależy, czyli pewnie jest komendą ukośnik w ulepsz. Tak, mamy ukośnik w ulepsz. A, jeśli chcesz, to pewnie ukośnik w ulepsz. Okej. E, ciekawe, czy tutaj działa komenda ukośnik R. E, dzięki. Tak, działa wszystko. Fa- fajny tryb bardzo. Ulepsz. Na ile tutaj możemy mieć? Tutaj możemy, nie, to e, generatory. O, możemy mieć powiększenie wyspy od stu pięćdziesięciu do stu osiemdziesięciu kratek. A podstawowo to jest sto kratek. Okej, wyspy są tutaj duże. W ogóle zobaczmy jakieś pojazdy. Tutaj mamy te miotły, tak jak chyba na każdym trybie są, że mo- można je sobie kupić. O, mamy tutaj kopalnię, tutaj się kopie chyba. Tak, tutaj sobie kopiemy. Ej, duża jest ta kopalnia, fa-, fa-, na pewno fajniejsza niż na Skyblocku zrobili. Koks jest ta kopalnia, teraz tutaj się w ogóle chce grać, bo tutaj w ogóle żadne, dw-, cztery graczy tutaj grało, nie więcej na tym poprzedniej edycji. No to, a teraz ta edycja jest super. To jest e, poziom chyba też nawet, poziom gracza. Tak, o kurde, piętnasty poziom gracza. Ej, mi się to aż nie wyświetla, co trzeba zrobić tutaj. Aha, wykop dwieście, ile to jest? dwieście tysięcy czy dwa miliony? Liczymy. O kurde, dwa miliony bloków kamienia. No, nieźle, nieźle. Dwa, wyobrażacie sobie wykopać dwa miliony? Ja po, przez cały okres grania na moim Skyblocku wykopałem jakoś trzysta tysięcy stone'a. A tutaj trzeba dwa miliony. Ha, nie wiem, czy kiedyś wbiję ten piętnasty poziom gracza. Może jak będzie jakoś tysiąc subskrypcji do końca wakacji, to się to zrobi. Aha, tutaj mamy różne wyspy, z czego co widzę. Okej. Tutaj mamy tą wyspę początkową, wyspa gracz, wyspa S V I P. Wyspy S V I P to są trochę większe. O, i wyspa Lucky Block, którą można kupić za chyba jakoś dwanaście złotych na crafted kropka p l ukośnik sklep. W ogóle zobaczmy pomoc wyspa, jakie tej komendy, jakieś nowe komendy są od, od wyspy. Nie, tutaj są, aha, e, menu zawierające wszystkie informacje o serwerze, ukośnik wiki, okej, wiki. Aha, tutaj mamy te właśnie wszystkie informacje o serwerze, pomoc, ulepszenia, menu. Ha, to, to, to wszystko. Tak jest, jak jest na Skyblocku pewnie. Trochę odwzorowali pewnie te kody od Skyblocka, dali tutaj, wybudowali serwer i tak powstał.
Jeszcze bym, jeszcze bym ciekaw, czy są jakieś też pojazdy, jakieś helikoptery. O, tutaj farma. Na farmie jeszcze nie byliśmy. Pójdźmy sobie na farmę. Tutaj mamy te eliksiry o chorobie. O, farm, na farmie też są świnki. No to dobra. Zobaczę, czy tu są jakieś pojazdy. Okej, tutaj mamy kośnik port. Tutaj pewnie będziemy mieli łódki, albo tam jakieś motorówki czy coś. Ale okej. Aha, tutaj mamy łódeczki, fajne łódeczki. Na poprzedniej edycji chyba też takie łódeczki były. Tutaj wściekła pantera. Ja bym chciał taką wściekłą panterę mieć na wyspie, ale mój stan konta wynosi trzysta dolarów, więc na razie nie. E, w ogóle weźmy sobie e, lo, lado, lądowisko. Lądowisko. Dobra. Kurde, jak tutaj... Nie no, jest napisane lodowisko. Nie wiem, o co chodzi, czekajcie. Nie wiem, o co chodzi, wpisuję lodowisko, nie przychodzi mi. Ale dobra, ja już myślę, że w tym odcineczku to już będzie na tyle. Ja was żegnam, myślę, że odcinek się podobał. Jak chcecie więcej, dobijcie dwanaście łapeczek w górę. To jutro się widzimy w kolejnym odcinku z Toxic Ocean. No i cześć!